Witam Was wszystkich na kolejnym przeglądzie systemów systemu Windows. Tym razem zajmiemy się systemem Windows siedem Home Basic, czyli edycją systemu, która jest przeznaczona dla wschodzących rynków, dostarczana przez partnerów O M, który też jest rzadko spotykana na polskim rynku. Jest to okrojona wersja systemu Windows siedem Home Basic, jednak ma tutaj obsługę sześćdziesiąt cztery bitów, obsługę do ośmiu gigabajtów pamięci RAM operacyjnej. Ma zniesione blokady, jeżeli chodzi na przykład o personalizację względem systemu Windows siedem Starter oraz ma kilka funkcji, które mogliśmy nie znaleźć w poprzedniej wersji systemu. Teraz jeszcze Wam przy, pokażę mniej więcej, o co tutaj chodzi z tymi dodanymi funkcjami. Nie zobaczymy tutaj jednak jeszcze dalej <clears throat> Windows Media Center oraz D V D Makera czy innych właśnie takich rzeczy. System ma tak jak już każdy inny Internet Explorer osiem oraz Windows Media Player. Te podstawowe programy do przeglądania internetu oraz do słuchania muzyki i filmów są e, zainstalowane. E, kolejną rzeczą, jaka tu się zmieniła, mamy dodawany inny styl, e, wygląd systemu. Jest to po prostu Windows siedem Standard, e, czy tak zwany właśnie specjalny e, schemat kolorów dla systemu Windows siedem Home Basic. Nie ma tutaj dalej personalizacji, jednak można tutaj sobie zmienić już bez problemu tapetę oraz dalej skonfigurować nasz system. Wystarczy tylko wejść w panel sterowania, e, w odnośnik do ekran i tutaj możemy sobie już wszystko konfigurować, możemy sobie zmienić tło pulpitu jak najbardziej. E, więc to jest także jeden z, z większych plusów dla tych, którzy e, chcieliby jednak nie taką super wypasioną edycję systemu, że po prostu nie chcą, tylko chcą, żeby system dobrze działał. E, dla mnie, według mnie bardzo polecam e, dla tych netbooków zamiast tej wersji edycji Starter. I tutaj jak widać ma Windows siedem Standard, ma po prostu Windows siedem, e, ten właśnie z wersji Starter. Mam także klasykę, więc tutaj się już niczym niczym nie różni. E, jest bardzo fajnie to wygląda, e, jeżeli chodzi. Ma tutaj jakby początkowy efekt glass, jednak bez przezroczystości. E, mamy także coś takie coś jak Windows Mobility Center, które tak naprawdę nie mieliśmy w poprzedniej wersji systemu, czyli Windows wersji Starter. E, mamy to połączenie pulpitu zdalnego, to wszystko jeszcze zostało dla nas. E, korzystając z Windows Anytime Upgrade, e, możemy sobie zaktualizować nasz system do wersji e, Home Premium lub Ultimate. Hmm. System dość dobrze działa na, na także na dopamięci jeden gigabajta. E, możemy go rozbudować do sześćdziesięciu czterech bitów, dlatego tutaj jest bardziej, bardziej możliwość do o modernizacji naszego sprzętu. E, reszta, reszta funkcji, która została z systemu Windows siedem Starter jest. Mamy konsolę rodzicielską. Mamy konto użytkownika nie jest bardziej tak skonfigurowane, jeżeli na przykład chodzi o wersję Ultimate czy Professional, do których dojdę w późniejszych filmikach. E, mamy także e, bardzo dobrze e, podgląd miniatur na naszych, w naszym pasku zadań. Tutaj pamiętajmy, że w wersji e, Starter nie mieliśmy tego w ogóle tutaj, tylko tutaj będziemy, będziemy mogli mieć Jeszcze pokażę, że można przełączać się czasem między mam także podgląd dwóch zakładek jednocześnie. Także tutaj właśnie cechuje ten właśnie system, że jest bardziej właśnie taki przyjazny dla użytkownika. Eee, system także dużo nie zajmuje, jeżeli chodzi e, o takie spekulacje, bo trzynaście, wystarczy mieć około piętnaście gigabajtów e, miejsca na dysku, nawet na tym, na tych e, komputerach, żeby po prostu mieć, używać go. E, dlatego polecam szczerze dla tych komputerów, które e, są słabo wydajne i które też nie chcą mieć jakiejś wersji na tej. Możemy sobie kupić oczywiście, jeżeli jest, jesteśmy w stanie, jak najbardziej polecam tę wersję systemu. Zwłaszcza dla tych osób, którzy nie wymagają dużo od komputera e, i którzy używają tego komputera na przykład do, do internetu lub do słuchania muzyki czy oglądania filmów.